Jak ciekawie spędzić wolny czas? Wystarczy znaleźć w swojej okolicy fantastyczne miejsca, które warto odwiedzić. Ja poszperałam trochę w internecie i znalazłam trzy miejsca, które bardzo chciałabym Wam dziś pokazać. Muzeum Życia w P R L, Muzeum Fliperów i Muzeum Neonów. Zapraszam Was teraz do środka. Jedni wspominają ten okres z sentymentem, inni wolą o nim zapomnieć. Jedno jest pewne, takich miejsc jak to, w którym możemy wrócić do czasów P R L, jest niewiele. Pralka Frania, adapter Bambino czy radiomagnetofon Jamnik. To tylko niektóre relikty przeszłości, jakie możemy znaleźć w warszawskim Muzeum Życia w P R L. Dzięki tej wystawie jedni dowiedzą się, jak wyglądało życie w Polsce Ludowej, a ci, którzy w niej żyli, mogą powspominać dawne czasy. Skąd pomysł na Muzeum Życia w P R L?
Zaczęło się bardzo niewinnie, ponieważ turystom nie mogliśmy pokazać, jak wygląda przestrzeń mieszkania e, z P R L u. Po prostu obcokrajowcy nie mieli pojęcia, jak się wtedy żyło, jak ciasno było, więc założyliśmy takie nasze malutkie mieszkanko w garażu. Po prostu w garażu na Pradze. Okazało się, że jak to na Pradze, ludzie wiedzą wszystko. Więc bardzo szybko się dowiedzieli, że mamy takie malusieńkie muzeum i zaczęli nam przynosić rzeczy. Bardzo szybko niestety miejsce w garażu się skończyło. Byliśmy zmuszeni do znalezienia nowej siedziby. Pomysł się bardzo spodobał. E, kolejna siedziba na Pradze. I ta siedziba niestety też przestała, zaczęła być za mała i wylądowaliśmy tutaj właśnie na Placu Konstytucji. No trzy razy większa siedziba, no i mamy teraz przestrzeń, żeby faktycznie pokazać wszystko, co chcemy.
Ile macie eksponatów? Bo skoro się trzy razy przenosiliście, to ile tych eksponatów już zebraliście?
Muszę powiedzieć, że idziemy w tysiące, naprawdę. Tutaj przeszliśmy bardzo ostrą selekcję tego, co chcemy pokazać. Tutaj są wybrane rzeczy w najlepszym stanie, e, które opowiadają jakąś najciekawszą historię, ale prawda jest taka, że w magazynie jeszcze czeka drugie tyle rzeczy. Mamy dosłownie wszystko. Mamy malucha, mamy kino z filmami propagandowymi, też nam się udało zdobyć z kroniki filmowej, e, filmy. Mamy pralkę Franię oczywiście, mamy odkurzacze z tamtej epoki, suszarki fa- z firmy Farel.
A czy to działa dalej?
Wszystko działa. Tak, to jest niesamowite, tej techniki no, nie, nie do zdarcia jest po prostu. Także faktycznie sprawdzaliśmy, suszarki niektóre działają, odkurzacz zupełnie dobrze sobie radzi jeszcze. Nawet czasem próbowaliśmy go używać, żeby ekspozycję sprzątać.
Te rzeczy, jak pani powiedziała, są nie do zdarcia, czyli jak ktoś ma jeszcze coś w domu, na strychu, w piwnicy, bo to się jeszcze zdarza, to mogą do was przynosić yy, i zostawiać jako eksponaty te rzeczy codziennego użytku?
Teraz polujemy, powiem szczerze, na perełki, bo faktycznie pralek Frani mamy już trzy. Także po prostu musimy się tutaj ograniczyć, bo też mamy przestrzeń magazynową troszeczkę mniejszą, ale bardzo często się zdarza, że ktoś po prostu po swojej rodzinie nie chce wyrzucać tych rzeczy, bo ma przecież też wspomnienia, chce im dać drugie życie i faktycznie to drugie życie tutaj w muzeum czeka.
W salonie oczywiście nie może zabraknąć telewizora produkcji radzieckiej. Czarno-biały, nówka sztuka i jeszcze działa, słuchajcie. Ale co najlepsze, przychodzą do nas goście, mamy piękną zastawę. Gospodyni idzie do kuchni przygotować kawę, a pan domu przekręca szafkę i ma pełne wyposażenie dla swoich gości. To sami możecie się domyślić, co tutaj było kiedyś powstawiane. Teraz Wam pokażę albo przypomnę, jak wyglądały mieszkania od lat sześćdziesiątych w zasadzie do końca P R L u. Pamiętacie? Buty relaksy? Wszyscy mieliśmy je w swoim domu. Łazienka. W muzeum też możecie zobaczyć, jak wyglądała łazienka z tamtych czasów. Frania. Ile kobiet w niej prało i ile kobiet marzyło o tym, żeby mieć automatyczną pralkę. Największą furorę podobno w tej łazience robi papier toaletowy. Też taki mają oryginalny z czasów P R L u jeszcze. Przejdźmy dalej. Jest i kuchnia. Takie kuchnie to jeszcze u naszych babci przecież były. Fantastyczna sprawa, ale co najlepsze, półko-tapczan. Pamiętacie? Można było złożyć i była półka. Przychodzili goście albo wieczorem chcieliście się położyć, rozkładaliście. Półko-tapczan piękny, gotowy. Adam Słodowy, majsterkowanie dla każdego, to podobno był nasz polski pan MacGyver. Prowadził program w telewizji, w którym opowiadał, jak można zrobić coś z niczego. I potem powstała taka książka i my Polacy mogliśmy robić coś z niczego w naszym domu. No a umówmy się, w czasach P R L u nie było niczego, więc naprawdę mieliśmy bardzo duże wyzwanie przed sobą. A pan Słodowy nam w tym pomagał. Lada sklepowa. Tak jak za czasów P R L u praktycznie nie ma tutaj nic, bo w sklepach nic nie było, ale najważniejsza to jest księga skarg i wniosków. Oprócz tego, że ludzie zapisywali tutaj takie informacje, jak na przykład, że nie ma mojej ulubionej kiełbasy, no albo brakuje chleba czy masła, to wpisywali też to najważniejsze, że pani sklepowa jest niemiła. W takim miejscu jak to załatwiało się wszystkie najważniejsze sprawy dotyczące naszego państwa i podpisywało się też ważne dokumenty. Między innymi na takim biurku podpisano dokument, który wprowadzał godzinę milicyjną. A kiedy obywatel na przykład chciał kupić sobie auto albo chciał kupić mieszkanie, to musiał przyjść do dygnitarza, usiąść na takim stołeczku, no i prosić o pozwolenie. A czy dostał przydział? To już nie zależało od niego. Za chwilę odwiedzimy kolejne miejsce na mapie Warszawy, obok którego nie można przejść obojętnie. Muzeum Fliperów.
Niektórzy mówią, że to jeden z ukrytych skarbów stolicy. Jeszcze inni nie mówią nic, tylko znikają w nim na długie godziny. Duzi i mali. W Muzeum Fliperów, które zostało stworzone przez pasjonatów gier Bartka Radomyskiego i Pawła Nowaka, wszyscy znajdą coś dla siebie. Skąd pomysł na tak fantastyczne miejsce? Muzeum Fliperów Pinball Station.
Pomysł wziął się chyba z tego, że jako dziecko zawsze chciałem mieć flipera. Zawsze mnie intrygowało, jak działa fliper, jak, jak, ile kosztuje, jak to się dzieje, że ja wrzucam monetę, a tam się odbywają różne dziwne e, akcje. Flipera kupiłem pierwszego, muszę powiedzieć, że po, po długiej, długiej, długiej przerwie, myślę, że gdzieś koło trzynastego roku, dwa tysiące trzynastego roku. No i popłynąłem. Taki efekt kuli śniegowej się zrobił, ponieważ tych fliperów było coraz więcej, coraz więcej, nie miałem gdzie tego trzymać. Z kolegą dogadaliśmy się, w zasadzie on zadzwonił z takim pomysłem, ja się nosiłem z pomysłem dosyć długo, on zadzwonił, powiedział, robimy. No dobrze, to robimy, wyciągamy wszystko, wszystkie graty, wszystkie flipery z magazynów, no i, i, i uruchamiamy.
Skąd bierzecie te flipery?
Teraz e, coraz ciężej jest znaleźć flipera, przyznam szczerze. Mm, zwykle jest to tak, że gdzieś ktoś albo przyjdzie i powie, mam flipera w garażu, on nie działa, bo nie był grany, on jest po prostu stoi jako przycisk do papieru, jak ja to nazywam. Czasem jest tak, że rzeczywiście ktoś nam poda jakiś numer do kogoś, czasem ze środowiska fliperowego ktoś ma do sprzedania flipera. Zwykle w tym środowisku się wymieniamy, tak, tytuł za tytuł, ale czasem bywa tak, że gdzieś odkupujemy. No i oczywiście teraz szukając tych takich kamieni milowych, no musimy sięgnąć trochę dalej, musimy zajrzeć na, na to, co się dzieje na przykład na rynku w Niemczech albo w Stanach Zjednoczonych, ponieważ tam jest większy wybór. Musicie wiedzieć, że flipery jak przestały zarabiać u nas w, w Polsce, no to ponieważ magazynowanie ich no to jest kłopot, to one zostały po prostu albo gdzieś sprzedawane za bezcen na zachód, gdzie już kolekcjoner, kolekcjonerzy pojawili się wcześniej, albo po prostu zostały zniszczone i, i, i wyrzucone.
A przychodzą do pana starsi ci czy młodsi?
Mm, zarówno starsi, jak i młodsi. Ja się bardzo cieszę, jak przychodzą dzieci, jak przychodzą nawet tacy dwudziestolatkowie, którzy de facto nigdy nie zagrali w salonie gier, bo już tych salonów gier takich nie było. Ale cieszę się też bardzo, jak, jak przychodzą tacy panowie około pięćdziesięciu lat i, i widać, że gdzieś tam ten błysk wokół się pojawia. Kurczę, to flipery jeszcze istnieją, ktoś to, to jeszcze wykopał skądś, ktoś się tym zajmował przez tyle lat, przecież to zniknęło w dwutysięcznym roku. I mało tego, zdarzały się takie sytuacje, że ktoś przyszedł i powiedział, kurczę, tego flipera to pamiętam, on stał tutaj na Woli, niedaleko. I, i grałem na nim, i ja, skąd go, skąd go macie? No, no <laughs> nie jest to na pewno ten sam egzemplarz, ale, ale fajnie widzieć tą radość, tak. Gdzieś jakby pozwalamy ludziom cofnąć się w, w przeszłość, tak? Jesteśmy takim jakby wehikułem czasu.
Teraz stoimy przy nieco innych automatach, które macie w swojej kolekcji. Proszę o nich opowiedzieć.
E, tak, od jakiegoś czasu zaczęliśmy zbierać e, i odrestaurowywać stare automaty arcade. E, czyli to, co towarzyszyło fliperom w tych salonach gier, mamy już też w jakimś stopniu możliwość zaprezentowania tych, tych gier.
To jeszcze nie koniec dzisiejszych atrakcji. Za chwilę wybierzemy się do jedynego w Polsce Muzeum Neonów. Zostańcie z nami. Jedyne w Polsce i jedno z nielicznych na świecie. Muzeum Neonów. Mamy się czym chwalić. Muzeum w swoich zbiorach ma neony z lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Kiedyś zdobiły one elewacje sklepów, restauracji czy na przykład domów handlowych. Ile macie obiektów w swojej kolekcji? Wiecie w ogóle? Jesteście w stanie to zliczyć?
To jest bardzo trudne pytanie, zawsze ono pada. Na ekspozycji mamy już ponad sto neonów, ale w ogóle jesteśmy w posiadaniu większej ilości niż, niż możemy pokazać. Trudno odpowiedzieć jedną liczbą na to, na to pytanie.
A jak zdobywacie neony? Czy już wszystkie neony, które były dostępne w okolicy, w Polsce już zebraliście, czy jeszcze są takie, na które polujecie?
W Polsce jeszcze nie, jeszcze nawet w Warszawie zostało sporo eksponatów, które moglibyśmy pozyskać. No to jest trudna droga. Nie zawsze taki eksponat jest dla nas dostępny z różnych względów, ze względu na to, kto jest właścicielem budynku i tak dalej, i tak dalej. Tam są różne kwestie. Każdy neon trafił do nas troszeczkę inaczej. Na przykład tutaj ta restauracja Ambasador, pod, pod którą stoimy, ona została uratowana przez ambasadora, ambasadora Luksemburga, nie tego obecnego, tylko poprzedniego. I on pomógł nam go zrekonstruować, przekazał go nam, więc ten neon na przykład ma taką historię. Mamy też neon z Połem, który został zrekonstruowany na potrzeby filmu Władysława Pasikowskiego Pokłosie i kiedy nie był potrzebny na planie, trafił do nas, więc każdy neon ma inną historię.
Obiekty schodzą do Was z całej Polski i też ze świata.
Tak, również, również mamy neony z zagranicy. Najwięcej z Węgier, bo Muzeum Neonów jest powiązane z procesem neonizacji, który był mocno powiązany z poprzednim ustrojem politycznym i cały blok wschodni był objęty tym procesem. Także nie tylko Polska, ale też cały właśnie blok wschodni. No i staramy się pozyskać, staramy się cały czas eksplorować tą historię i pozyskujemy właśnie teraz neony z zagranicy.
Wasze największe perełki, które udało Wam się zebrać?
Mamy dwa, dwa takie neony, które są bardzo stare, Hotel Saski i Cepelia. To jest pięćdziesiąty ósmy, pięćdziesiąty dziewiąty rok. Cepelię na przykład zaprojektował Maksymilian Krzyżanowski, także bardzo, bardzo dobry polski plakacista, też świetny grafik. Także to jest jeden taki z naszych cenniejszych eksponatów. Tutaj ta sarenka to też jest, wyszła spod ręki Maksymiliana Krzyżanowskiego, ten czerwony neon, który tutaj widzimy, więc to ten sam projektant. No, najlepsi graficy, najlepsi projektanci, architekci też często w tamtych latach projektowali neony, także dlatego właśnie trzymamy je w muzeum.
Tutaj właśnie mamy eksponat, który przyjechał do nas dosłownie wczoraj, klub z Gorzowa Wielkopolskiego. Bardzo ciekawe liternictwo, bardzo ciekawa typografia i na pewno go zrekonstruujemy. Jest na razie w takim stanie, jak, jak widać. Tutaj te kółka, które widać w tej blasze, to miejsca, gdzie wychodziły wcześniej neonowe rurki.
A ile y, trwa renowacja takiego neonu? Bo to nie jest łatwe.
To nie, no to nie jest łatwe, to jest wszystko ręczna robota, trzeba ręcznie wygiąć te rurki, tak, tam panowie szklarze, panowie neoniarze muszą się tym zająć. No, trzeba się dokopać do oryginalnych planów takiego neonu, jeżeli w ogóle takie przetrwały, jeżeli istnieją. Wtedy jest najłatwiej to zrobić, najszybciej to trwa. Samo wykonanie to jest około tygodnia, dwóch, jakby bardziej tutaj zebranie funduszy, też odnalezienie właśnie tych oryginalnych planów, dowiedzenie się, jaki kolor miał neon oryginalnie. To jest dłuższa praca.
Dom handlowy Sezam i do tego jeszcze neon sklepu Społem. Te dwa neony znają bardzo dobrze wszyscy mieszkańcy Warszawy oraz ci, którzy przyjechali Warszawę odwiedzić. Taka ciekawostka, ten neon został pierwszy raz pokazany zwiedzającym w zeszłym roku na Nocy Muzeów. A na górze jest neon sam. To jest jeden z najstarszych neonów, który mamy tutaj w Muzeum Neonów i to szkło, które w nim widzicie, jest bardzo stare. Ono ma ponad sześćdziesiąt lat. A teraz dla porównania dwa neony z tego samego okresu, lata siedemdziesiąte. Pierwszy neon, kwiaty, z Polski. Drugi neon, również z lat siedemdziesiątych, pochodzi z Czechosłowacji. Napis kwietiny. Jeśli chcielibyście spędzić wyjątkowo wolny czas, a nie wiecie, jak to zrobić, to poszukajcie trochę w swojej okolicy ciekawych miejsc. Wcale nie muszą to być muzea. To mogą być przepiękne stare kamienice z cudownymi klatkami schodowymi. Mogą to też być parki z pięknymi trasami. Wystarczy tylko, że poszukacie czegoś w swojej okolicy, a na pewno znajdziecie takie perełki jak ja dziś. Kasia Morawska, dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku Miszyn Faszyn.